Witam bardzo serdecznie na tym spotkaniu bardziej duchowym niż zewnętrznym, które ma za cel przybliżyć nas Bieszczadom, a Bieszczady nam.
Boże, kocham Cię. Boże, kocham Cię.
Nawet ci, którzy nie docierają może do progów świątyni, do Chrystusa Eucharystycznego czy przed obraz Matki Bożej Pięknej Miłości, mogą poprzez tę ewangelizację usłyszeć o Jezusie.
Dla Ciebie, Panie, rozkwitają kwiaty, milczy pustynia.
Każde działanie ewangelizacyjne ma swojego słuchacza i ma swojego odbiorcę, do każdego w jakiś sposób dociera.
Boże, kocham.
Wędrówka górska będzie nas uczyła solidarności, wysiłku i dostarczy wielu niezapomnianych wrażeń z obcowania z przyrodą.
Jednym z centrów ewangelizacji w czasie tej bieszczadzkiej kanikuły, w czasie tych bieszczadzkich spotkań jest Polańczyk. Bardzo piękna miejscowość, bardzo ważne sanktuarium Matki Pięknej Miłości, które ma piękną ikonę, ma ładny kościół, ma też pewne małe, ale jednak zaplecze pielgrzymkowe. Jest dom pielgrzymi, w którym można spędzić jakiś czas, można się napić herbaty, skorzystać z odpoczynku i gdzie ksiądz archiprezbiter, ksiądz dziekan jest również człowiekiem bardzo otwartym i przyjmuje tych młodych na ostatnie te dni, a w ogóle i na cały ten tydzień, czy na te 10 dni ewangelizacji Bieszczady dla Jezusa, tej inicjatywy. Jedna z ostatnich niedziel lipca corocznie kończy ten okres ewangelizacyjny i gromadzi się tam bardzo wiele tych młodych ludzi, wszyscy, którzy uczestniczyli. Na tej mszy świętej też jest dużo turystów, dużo gości, ale też i miejscowych ludzi, którzy uczestniczą w tym takim jakby finale, zakończeniu, w dziękczynieniu za to dobro, które zostało dokonane i za to dobro, które może przyniesie owoc także większy dzięki tej obecności i modlitwie.
tych obecnych. Zazwyczaj w czasie tych spotkań kończących tę inicjatywę duszpasterską <clears throat> są też ujawniane pewne talenty i muzyczne, i organizacyjne. Jest taka okazja do głębszego kontaktu, są jakieś też wymiany myśli, upominków. Jest okazja do takiego spotkania bardzo bezpośredniego, na które zapraszamy. W tym roku będzie to spotkanie 26 lipca w Polańczyku, właśnie w tym sanktuarium Matki Bożej, Matki Pięknej Miłości.
Pragnę się zwrócić do wszystkich wspólnot ewangelizacyjnych, modlitewnych, ruchów i stowarzyszeń i zaprosić na tegoroczną ewangelizację w Bieszczadach, która odbędzie się w lipcu od 18 do 26. Zapraszam także poszczególne pojedyncze osoby, które chciałyby się dzielić swoim doświadczeniem wiary w ramach tej inicjatywy. 18 w sobotę zjeżdżamy się, spotykamy się w Polańczyku. Natomiast od niedzieli do środy przeżywamy swoje rekolekcje, to w godzinach dopołudniowych, natomiast po południu będziemy już próbować wychodzić do ludzi z dobrą nowiną. Natomiast na weekendzie zapraszamy już na taką właściwą ewangelizację razem z koncertami, z różnymi inicjatywami, z drogą krzyżową, z wyjściem też na szlaki turystyczne, gdzie będzie można się podzielić swoją wiarą, doświadczeniem wiary, gdzie będzie można porozmawiać z ludźmi. Wszystkich chętnych, którzy chcieliby włączyć się w tą ewangelizację, w tą inicjatywę, serdecznie zapraszam. Zapisy do 15 czerwca na nasz adres Szkoły Ewangelizacji.
Chwalcie Pana, bo dobry jest. Chwalcie Pana, bo dobry jest. Chwalcie Pana, bo dobry jest, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwalcie Pana, bo dobry jest. Chwalcie Pana, bo dobry jest. Chwalcie Pana, bo dobry jest, bo Jego łaska trwa na wieki. Ty jesteś Święty, Pan Bóg jedyny, który czynisz cuda. Ty jesteś mocny, Ty jesteś wielki, Ty jesteś najwyższy. Chwalcie Pana, bo dobry jest. Chwalcie Pana, bo dobry jest. Chwalcie Pana, bo dobry jest, bo Jego łaska trwa na wieki. Ty jesteś królem wszechmogący, królu nieba ziemi. Ty jesteś w Trójcy jedyny Pan, Bóg nad bogami. Chwalcie Pana, bo dobry jest. Chwalcie Pana, bo dobry jest. Chwalcie Pana, bo dobry jest, bo Jego